Hala, hale sportowe. To znaczy tak, jeżeli chodzi o hale sportowe, to zawsze przede wszystkim z rozpoczęciem roku szkolnego są przyjmowane zapisy przez dyrektorów szkół na cykliczne zajmowanie sali. Tutaj jeżeli mówimy o udostępnieniu dzieciom, młodzieży, które powiedzmy od czasu do czasu tylko korzystają z tej sali, no to też nie możemy tutaj mówić, że jeżeli któryś, tak jak tutaj pan radny powiedział, z biznesmenów, czy jakiś podmiot gospodarczy, czy ewentualnie instytucja, policja, czy y, straż pożarna y, no cyklicznie wypożyczają tą salę co tydzień, powiedzmy o ustalonej godziny, nie, no to nie możemy tutaj eliminować ich, no to jest po prostu usługa świadczona przez szkołę, wynajem tej sali, to są dodatkowe dochody dla y, każdej szkoły. Natomiast myślę, że tutaj, y, jeżeli taka będzie potrzeba, to na pewno z dyrektorami będziemy rozmawiać, żeby uwzględnili powiedzmy jakieś godziny do korzystania przez młodzież, przez młodzież i, i wtedy, i wtedy po prostu ten harmonogram zostanie tak dopasowany, żeby yy, no, przede wszystkim młodzież mogła z tego korzystać.
Ja mam na uwadze tylko, tylko cykliczne korzystanie, nie jednorazowe, tylko cykliczne. Przez dłuższy okres.
No ale tutaj też, czy to jest w ramach powiedzmy dodatkowych zajęć jakichś szkolnych, czy, czy ewentualnie no, prowadzonych też przez kluby, no bo wiadomo, że to jako podmioty wynajmowane są, prawda?
Nie no, chodzi mi w szczegół-, chodzi mi w szczególności przez y, kluby, które organizują, organizują i realizują projekty z korkowego, czy są to, są to cykliczne.
To ja myślę,
Y, no mówię, ja, ja biorę po swoim przykładzie i, i, i są jeszcze inne grupy, które no nie mogą się wcisnąć, bo mówię, przyjeżdżają sobie panowie konkretnie biznesmeni z Kępna i przebijają sobie dwie, dwie godziny piłeczkę w tenisa stołowego. A ja muszę o godzinie szesnastej się z dzieciakami wstawić i jeszcze się muszę z nauczycielem zamienić yy, raz w tygodniu, może mi się uda, a drugi mi się nie uda. I nie mogę wskoczyć na harmonogram, bo, bo już ten harmonogram jest powielany co roku. Ja teraz pójdę, to powie, już w tamtym roku był zapisany i, i ci panowie dalej przechodzą. To nie, że jest teraz we wrześniu ustalony nowy harmonogram. Ja też tam, też tam jestem zaklepany, ale ci już, ci biznesmeni już przechodzą dalej, już są w, w katalogu ujęci i, i przechodzą dalej.
to znaczy na pewno w pierwszej kolejności, na pewno w pierwszej kolejności y, powinny korzystać tutaj y, nasze szkoły, nasza młodzież i nasze podmioty, a nie z zewnątrz.
Ja mówię, na tym etapie na, na sporcie się nie zarabia, także myślę, że, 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 że to jest...
Y, nie, na pewno myślę, że tutaj kwestia zwrócenia uwagi tylko dyrektorom szkół, żeby mieli to na uwadze, że do wykorzystania poprzez nasze kluby w pierwszej kolejności, jeżeli są jakieś podmioty zewnętrzne, to... Ale tutaj myślę, że to z dyrektorami tutaj ustalimy.
Nie, nie wiem, czy właściwie, panie burmistrzu, byłoby, żeby było wydane takie zarządzenie w ogóle. I wtedy automatycznie to jest obligo dla dyrektorów szkół.
Szkół, tak, oczywiście to będzie na naradzie tutaj z dyrektorami szkół ustalone i myślę, że w takiej formie y, tego dokonamy. Jeżeli chodzi o ulicę Teklinowską, myślę, że tą sprawę wyjaśnimy, dlatego że Wstępne, jakie były założenia, było powiedziane, że do końca zabudowań na ulicy Teklinowskiej, ale tutaj mówiliśmy o giełdzie, prawda?
Tak, zostało przedłużone. Tak.
Tam ten dalszy odcinek nie był brany pod uwagę. Natomiast w późniejszych już tutaj ustaleniach było powiedziane, że będzie do końca tablicy, czyli do końca oznakowania Wieruszowa miasta, czyli praktycznie powinno być, tak jak tutaj pan radny zwrócił uwagę do pana Michalika, powinno być to wykonane.
Czy dalej? Tak. Teklinowski.
Ja nie wiem, będę tutaj rozmawiał, pan starosta jest, także myślę, że też zwróci tutaj uwagę i z zarządem dróg powiatowych, który przygotowywał ten projekt i zlecał wykonanie tego chodnika. Na pewno wyjaśnimy tą sprawę i informacja zwrotna do pana radnego na pewno dotrze, no bo jest to sensowne, że jeżeli robimy, no to żeby zrobić już na całym odcinku tutaj ten chodnik. Pan radny Henryk Urbański, interpelacja, to myślę, że tutaj Rada się tym zajmie, tak jak zgodnie, znaczy z, tutaj z interpelacją, jeżeli chodzi o przesunięcie tego chodnika, no nie będę tu się wypowiadał w tej chwili, myślę, że to będzie tematem rozmów tutaj pomnika, tak, aha, a ja powiedziałem chodnika, a to może tak, przejęzyczyłem się. Także myślę, że tutaj to będzie tematem właśnie dyskusji komisji. Pan radny Bruchowski, wniosek do starosty, to tutaj myślę, że to pan starosta się do tego odniesie i tej ścieżki rowerowej. To znaczy my dość często spotykamy się z zarządem dróg wojewódzkich na różnych takich spotkaniach i, i pewne rzeczy są ustalone, natomiast kwestia, czy ta ścieżka rowerowa będzie dalej pociągnięta, czy nie, no to też tutaj no to zarządca drogi przede wszystkim odpowiada. Ten, te projekty, wiem, że one już wcześniej były przygotowane. Jeżeli był taki wniosek też złożony, że wnioskujemy o dodatkową ścieżkę rowerową w tym kierunku, no to myślę, że, że to też chyba jest ujęte, ale trudno mi w tej chwili się odnieść, czy w projekcie jest to faktycznie uwzględnione, czy nie.
No, raczej nie jest uwzględnione, tylko po prostu mówię, że jeszcze troszeczkę to trwa, to by, o ile po prostu by nie było to <clears throat> naniesione, to po prostu jeszcze te dwa lata po prostu by można było to zmienić, no bo naprawdę tam jest potrzebne, a to by nie było żadnego problemu, bo ona po prostu tak będzie szersza, aby tylko pas po prostu przeciąć i po prostu oznaczyć, że to jest rowerowa ścieżka.
Pro, problemu na pewno w projekcie by nie było, tylko kwestia tutaj finansów i ten, ale to myślę, że jeżeli taki wniosek tutaj myślę, że
Pieniążki. Tak, no zgadza się, ale, panie burmistrzu, to jest po prostu tak ważna sprawa, że po prostu, no ja myślę, że chyba na to powinno być województwo mieć parę groszy.
Pan radny Stanisław Przysierek, tutaj wniosek do pana starosty, znaczy jeżeli chodzi o skrzyżowanie w Parcicach, wiem, że ostatnio było posiedzenie, była narada tutaj komisji i projektantów, jeżeli chodzi o to skrzyżowanie, ale to myślę, że może, chociaż nie wiem, bo pan starosta wiem, że był na urlopie, to może w temacie nie jest dokładnie zorientowany, ale wiem, że w tym kierunku zostały poczynione tutaj działania, że będzie przebudowane to skrzyżowanie najprawdopodobniej i zostaną tam uwzględnione właśnie dodatkowe zabezpieczenia, żeby te prędkości ograniczyć.
Tam by rondo zrobić. Sprawa rozwiązana.
W służbie osoby sztata zaatakowane, że wszyscy się odezwałem w tej sprawie i nawet
A tam sypią, bo jest odcinek prosty i no i cześć. I ciągle będą przypadki.
Podporządkowane.
skargi na to wysłałem.
Oczywiście.
I znowu wypadek i nic nie nie dostałem odpowiedzi, dlatego dzisiaj sesja zapytam jeszcze raz.
Niewielkie rąbko i...
No na pewno po tym ostatnim nieszczęśliwym
To, to jest miasto.
No.
wypadku na pewno były podjęte działania, bo wiem, że akurat my mieliśmy spotkanie z projektantem w ramach właśnie ulicy tutaj Świerczewskiego i Waryńskiego i projektant również był na
Jeszcze to była trzydzieści
Tu zrobione jest, nie ma wypadków teraz.
tym spotkaniu u starosty i omawiali to feralne skrzyżowanie i wiem, że tam jakieś ustalenia są, natomiast dokładnie jakie zostały podjęte decyzje, no nie odnoszę się, bo nie uczestniczyłem w tym spotkaniu.
Jak kiedy, który zaśnie, to ty.
Pan przewodniczący Czesław Wróblewski, oznaczenie, to znaczy ja na to zwróciłem uwagę właśnie po tym spotkaniu tutaj w sprawie monografii i myślę, że w tej chwili również
Wolałem napisać pismo, bo to niezmiennie ktoś to wykona.
tak, tak, tak. Także tutaj myślę, że oficjalnym pismem się zwrócimy do zarządcy, bo to zarządca drogi musi dokonać, także zwróci
Taki był sens tego podjęcia. Drogi. To znaczy tu miałem jedną jeszcze wątpliwość, bo pamiętam dawniej, to jeszcze oprócz tego, że była nazwa rzeki, to było zawsze ograniczenie tonażu. Czy to nadal obowiązuje? Nie wiem. W szczególnych ciągach, proszę?
Na danym moście. Na danym moście.
Na danym moście, na danym moście, przeprawa mostowa.
na danym moście, tak.
I to warto byłoby też nad tym zwrócić uwagę, czy to musi być, czy nie.
To myślę, że tutaj głównie należy do zarządcy drogi oznakowanie tych.
Nie wiem. No tak, ale skutki są takie, jakie są. No już nie będziemy mówić na temat.
No w tej chwili tak, oczywiście. Także tutaj na pewno takie oficjalne pismo do zarządcy drogi wystosujemy, oficjalne, żeby, żeby te nazwy zostały umieszczone. Interpelacja w sprawie ścieżek rowerowych, to myślę, że tutaj również pan starosta no może się nie odniesie w tej chwili, ale na pewno odnotował sobie i ta interpelacja będzie skierowana, bo faktycznie w ostatnim czasie tych nieszczęśliwych wypadków dość dużo u nas się zdarzyło.
To na ogół samorządów dotyczy. To znaczy niektóre nie są zgłaszane, chcę Państwu powiedzieć, i są załatwiane między sobą głównie.
I tak, z sobą, tak.
Bo taka była też sytuacja niedawno, tydzień temu, nie będę mówił o drodze. I takich przypadków jest nie jeden, to jest sporo tych przypadków.
Sporo, tak. Mhm. Jeżeli chodzi na temat spotkania ulicy Świerczewskiego i Waryńskiego, ja myślę, panie przewodniczący, że odłożymy ten temat może na późniejszą godzinę, dlatego że ma być dzisiaj pan Małecki, ma przyjechać tutaj pod koniec sesji, mamy omawiać kwestię tutaj jeszcze tą nowo budowaną ulicę, jak również tutaj myślę od razu też powiemy, jakie założenia są projektowe, bo został ten projekt tutaj ulicy Świerczewskiego i Waryńskiego już przedstawiony mieszkańcom.
Bo to jest obowiązkowy.
Pewne uwagi, które jeszcze tam mieli możliwość naniesienia, to również zostały one tutaj uwzględnione przez pana projektanta, także myślę, że tutaj ten temat dość szeroko omówimy, jak pan Małecki przyjedzie jako projektant. Jeżeli chodzi o podziękowanie tutaj dla osób zaangażowanych Budowę pomnika. To znaczy ja o tym nie zapomniałem, tylko powiem szczerze, że starałem się to odnieść już po okresie wakacyjnym, bo ten okres przedwakacyjny no dość szybko minął i, i teraz jest troszkę tak, no powiedzmy, no też może nie to, że niesprzyjający czas, ale, ale może no ze względu na to, że i część radnych urlopuje i również osoby, które były zaangażowane może też w tym okresie przedwakacyjnym. Ja tutaj tak zaplanowałem, że może to przy okazji, jeżeli by była sesja z okazji jedenastego listopada Święta Niepodległości, to tutaj myślę, że jest to akurat jak najbardziej taki wskazany termin.
Na uroczystość.
Także tutaj to zrobimy. Ulica Dąbrowskiego, ta ścieżka rowerowa. No zastanowimy się tutaj, chociaż ulica Dąbrowskiego, ona, ta organizacja ruchu została tam zmieniona. Po jednej stronie mamy tam zakaz zatrzymywania i po drugiej stronie również obowiązuje ten zakaz zatrzymywania po prawej stronie. Od strony szkoły jest możliwość i przedszkola parkowania, ale myślę, że tutaj może faktycznie, jeżeli są takie możliwości i szerokość...
Bo urzędnika jest ścieżka, ale jeżeli chce się dojechać do urzędu, załóżmy od strony ulicy Dąbrowskiego, to nie ma możliwości.
Tak. Nie ma, tak.
Człowiek musi lecieć tę Warszawską, a tu jest naprawdę bardzo dobre miejsce. Czy Jacka Jagadkę też zrobić ruch rowerowy, to przecież
Tak, i jest
Jacka i Agata.
teraz się prosi. Tym bardziej, że pieszych nie ma aż tak dużo do budowy.
Nie, na pewno. Myślę, że tutaj ewentualnie y, sprawdzimy, jakie są możliwości, bo to też wiadomo, możliwości techniczne, bo szerokość y, ścieżki pieszo-rowerowej to musi spełniać okre- określone tutaj wymogi i myślę, że y, sprawdzimy to i ewentualnie to się ustosunkujemy. Y, Kolejne tematy były związane tutaj y, z ustawą śmieciową, która zaczęła obowiązywać od pierwszego lipca. Proszę Państwa, jak Państwo doskonale wiedzą, no, w całej Polsce ten problem jest, bo jeżeli chodzi o kosze, po prostu firmy, które produkują te kosze, nie wywiązały się z obowiązków i nie dostarczyły w odpowiednim czasie firmom, które te przetargi powygrywały w takiej ilości właśnie te pojemniki, jakie były wskazane w przetargach i w zamówieniach. I jest to na pewno jakiś problem. My mówiliśmy tutaj, że ten okres lipca będzie okresem takim przejściowym, że na starych zasadach będzie i będą one odbierane. Nowe harmonogramy zostały przekazane większości mieszkańcom, chociaż wiem, że też mam takie sygnały, że nie wszyscy twierdzą, że dostali, nie wszyscy również zostali poinformowani. Myślę, że my też taki harmonogram zamieścimy na naszej stronie internetowej. Zresztą on nawet już jest chyba zamieszczony, Pani Aniu, prawda? Poszczególne miejscowości i ulice u nas, jak wygląda terminarz, ten harmonogram odbioru tych śmieci. Myślę, że tutaj ewentualnie No, postaramy się, żeby ta informacja bezpośrednio dotarła. Ja myślę, że więcej takich informacji konkretnych dotyczących już bezpośrednie ustalenia tutaj z odbiorem, jeżeli chodzi o ekoregion, to może pani Ania coś więcej przedstawi. Pani Aniu, jeżeli można, to bardzo bym prosił, między innymi tutaj właśnie tych koszy dodatkowych, ewentualnie odbioru tych, bo tak jak tutaj dzisiaj też jedna była z mieszkanek i też zasygnalizowała, że też śmieci jej nie zostały odebrane, ale okazuje się, że ona wcześniej żadnej umowy nie miała podpisanej i faktycznie no, nawet nie wiedziała, kiedy powiedzmy w danej miejscowości te śmieci były odbierane, żeby ona mogła te śmieci wystawić. Jeżeli można, Pani Aniu, to bardzo prosiłbym o kilka takich informacji.
Ja bym, ja bym proponował, panie burmistrzu, żeby jeszcze jedno.
Szanowni Państwo Radni, jeżeli chodzi o...
Proponowałbym, żeby na następną sesję, którą będziemy mieć we, we wrześniu prawdopodobnie, żeby zaprosić przedstawiciela ekoregionu. Rzeczywiście my to wszystko znamy, te problemy, ale oni mają to wysłuchać tych problemów, gdzie my wnosimy jako radni. Bo to jest problem w ogóle, że ekoregion nie, nie wywiązuje się z pewnych, z pewnych ustaleń. To jest problem. Bo my możemy dzwonić, pisać, a jak oni wysłuchają te uwagi, to oni będą po prostu wiedzieć, o co chodzi.
Proszę bardzo.
Znaczy ja może jeszcze odnośnie tutaj, yy, odnośnie tu ekoregionu, to są, że tak powiem, na bieżąco, oni są tutaj wzywani raz w tygodniu. Przedstawiciele ekoregionu są tutaj i przekazywane mają te wszystkie uwagi, także to nie jest tak, że oni nie wiedzą.
Tak, tylko że dobrze byłoby, żeby wysłuchali tych uwag od radnych. I taka byłaby prośba, jeżeli będzie we wrześniu taka sesja, to dobrze byłoby, żeby ci przedstawiciele również tutaj przybyli.
Ja już może jedynie odnośnie tych wywozów, tak, harmonogramów. Harmonogramy obowiązują, tak jak mówiliśmy, że te trasówki, czyli terminy odbioru obowiązują zgodnie z harmonogramami, które zostały przekazane, one są zamieszczone na stronie internetowej, czyli tam w niektórych przypadkach jest, że dwa razy w miesiącu albo trzy razy nawet w miesiącu, bo ewentualnie się pokrywa termin bio, odbioru bioodpadów ze zmieszanymi, wtedy to jest dwa razy częstotliwość, jeżeli jest te bio osobno, no to jest wtedy trzy razy na mieście oczywiście mówię. I teraz tak, jeżeli chodzi o kwestię samych bioodpadów, no wiadomo, nie ma tych pojemników, więc my cały czas tłumaczymy Państwu, że bio wrzucać do zmieszanych i odbiór będzie te dwa, ewentualnie trzy razy, tak? Czyli będą i zabierać, jeżeli będzie ktoś miał wyselekcjonowane bio, to zabiorą bio, jeżeli ktoś będzie miał bio ze zmieszanymi, zabiorą zmieszane, po prostu jako zmieszane, tak, odpady.
Czyli, czyli pojemniki mogą mieszkańcy wystawiać w tych trzech terminach, jeżeli to tak jest rozłożone, tak?
Wystawiać. Tak, na dzień, na dzień dzisiejszy tak, tak. Jeżeli chodzi o te pojemniki, czyli o dostawę tych pojemników, to jest taka też y, zamieszczona informacja z ekoregionu, że ten okres przejściowy samego dostarczania pojemników może trwać nawet do trzech miesięcy, tak?
Tak, takie pismo się znalazło.
Dlatego też y, Państwo otrzymujecie tutaj worki, na dzień dzisiejszy worki, no bo, no bo nie ma innej możliwości. Ja tutaj, że tak powiem, ponaglam też ekoregion, żeby przede wszystkim wystawił na te bioodpady tutaj, bo to jest okres letni, jednak ta częstotliwość jest tu rzeczywiście wskazana.
Worki pouciekały z naszych bram.
Odkładali i se poszli.
To znaczy ja powiem tak, oprócz tego, jeżeli faktycznie jakby worki nie były dostępne gdzieś i gdzieś by nie podali, jakiś przypadek jakiś taki się zdarzył, to u nas w urzędzie też są worki. W przedsiębiorstwie, tam gdzie jest siedziba ekoregionu, też są worki, więc można zawsze sobie podejść i, i odebrać. Jeżeli chodzi o kosze uliczne, tak, bo tam jeszcze chodziło o kosze uliczne, ale to y, kosze uliczne też ekoregion y, opróżnia, ale z tego co wiem, to mają umowę tutaj podpisaną z prezesem naszej y, firmy, przedsiębiorstwa komunalnego i tutaj na bieżąco firma pod przewodnictwem, że tak powiem, pana prezesa obsługuje te opróżnianie tych koszy.
Ja jeszcze mam jedną, jedną sprawę, już kiedyś wspominałem, jak rozmawialiśmy. Kwestia mm, ustalenia przez Ekoregion w tych, w tych harmonogramach godzin odbioru odpadów. Jest tam od godziny szóstej do dwudziestej. Do dwudziestej y, rozumiem sytuację. Problem jest godziny szóstej. Nie każdy wstaje o godzinie szóstej, żeby wystawić ten pojemnik.
Mhm. Ale to...
A pozostawienie pojemnika wieczorem na chodniku może spowodować, że ten pojemnik wyleci z tego chodnika. Znając...
Ale z tego co ja pamiętam, jeszcze jak tutaj przedsiębiorstwo komunalne obsługiwało, to właśnie było w godzinach rannych, więc piąta, szósta już następował też ten wywóz tych pojemników.
Tak? Ale nie było problemu tak w tej chwili, że jeżeli jest niewystawiony, nie zabiorą. Ma być wystawiony przed bramą, ewentualnie w samej bramie.
To nikt nie zabiera.
Ja powiem szczerze, nie odważyłbym się na ulicy Fabrycznej wystawić sobie pojemnika przed, przed ogrodzeniem, bo ja wiem, że on będzie wywalony cały.
Mhm. Ale to nie chodzi, że państwo mają przed ogrodzeniem wystawiać, tak?
I naprawdę, jeżeli ja wstaję o tej szóstej, to pół biedy, ale nie każdy musi i wstaje o godzinie szóstej.
Ale teraz...
Dobrze, ale na mieście nie była mowy, że wystawiamy przed posesję, tak? Tylko posesja ma być udostępniona.
A, po sesji mogą zabrać. Powinni zabrać, tak?
Tak, oni powinni zabrać, tak?
Czyli, no bo to jest kwestia, mówię, to jest...
Tylko musi być udostępnienie.
Dzień i, i może się odniosę do tych kwestii, które tak naprawdę dotyczą przede wszystkim naszego Powiatowego Zarządu Dróg, bo, bo tak czy siak to się z tym będzie wiązało. W odniesieniu do ulicy Teklinowskiej, tego chodnika, który tam y, odtwarzamy, ja miałem ten sygnał też już dzisiaj rano i, i, i on jest zasygnalizowany panu kierownikowi, który pełni obowiązki w zastępstwie nieobecności, pod nieobecność pana dyrektora Drzazgi. Do jutra ma mi przekazać informację, czy i, i jak ta sprawa wygląda, żeby ten chodnik faktycznie ewentualnie rozważyć jego przedłużenie do tej posesji tego pana, o którym pan burmistrz wie, jak się nazywa ten mieszkaniec. Chyba pan Michalak, o ile się nie mylę, bo takie nazwisko padało dzisiaj u mnie też przez telefon. Więc to zobaczymy, jaki to będzie koszt i w jakiej ewentualnie cenie wykonawca byłby w stanie to zrobić i czy to będzie możliwe z punktu widzenia i projektu, i, i, i tej oferty, którą my zamówiliśmy u wykonawcy. Jeżeli chodzi o, o te rowy w miejscowości Wyszanów, pan radny Tak. Powiem szczerze, ja w ogóle nie jestem zorientowany, przypuszczam, że tam była jakaś wizja na miejscu, ale to postaram się też przekazać sygnał panu kierownikowi, żeby się z panem skontaktował jeszcze raz na ten temat, porozmawiać i zobaczyć, jak to wygląda w terenie, jeżeli chodzi tam o to odwodnienie na tym krótkim odcinku. Dobrze? Być może uda się znaleźć jakieś rozwiązanie. W Parcicach przed moją nieobecnością na pewno planowaliśmy i pan burmistrz też o tym wie, że planowaliśmy tam wzmocnić to oznakowanie światłem pulsacyjnym. Myślę, że teraz przy przebudowie fragmentów tej, tej drogi od Klatki aż do Parcic to też będzie tam uwzględnione i, i postaramy się coś tam jeszcze dołożyć, żeby no, kierowcy, którzy mają uprawnienia, w końcu zaczęli też je czytać i oznakowanie i rozumieć, że to jest skrzyżowanie być może feralne, ale czy ile tam uda się tego zmieścić, no powiem szczerze, jeżeli te oznakowanie świetlne jeszcze nie pomoże i będą się tam zdarzały te tragedie, czego nikomu nie życzymy, no to ja już nie wiem, co tam można jeszcze zrobić. No, ale sami Państwo wiecie, że z informacji później, później spływają, okazuje się, że to najczęściej jednak jest zaniedbanie ze strony kierowcy, że albo jadą kierowcy na pamięć, albo korzystają z G P S-u.
Świeca, tak.
Nawet na G P S-ie jest zaznaczone skrzyżowanie. No, powiem szczerze, jest kwestia ostrożności, że tam, gdzie się drogi krzyżują, to naprawdę warto zwolnić i zastanowić się, kto ma pierwszeństwo, zwłaszcza że to jest oznakowanie. Co do oznakowań na mostach, chodzi o rzeki, to bezapelacyjnie sygnał będzie przekazany. Co do ograniczeń na mostach, to powiem tak. Praktyka jest taka, że o ile nie ma ograniczenia tonażowego na drodze, to też nie stosuje się go raczej z tego, co się orientuje na mostach. Więc jeżeli jest dopuszczalność i nie ma ograniczeń na drodze, to i most wtedy powinien spełniać swoje normy. Natomiast jeżeli most stanowiłby jakiekolwiek zagrożenie, no to wtedy stawiamy to oznaczenie. Mieliśmy taki przykład na terenie powiatu, gdzie było zagrożenie popowodziowe i wtedy tonaż, który mógł się poruszać przez mosty, był ograniczony, z wyjątkiem komunikacji między innymi również autobusowej. Co do ścieżek rowerowych, no powiem tak, wydaje mi się, że ten odcinek od Klatki do Polesia, tam dokumentacja projektowa była tak wykonana, że tam nie powinno być wątpliwości, czy to jest ścieżka, czy nie.
Ale są wątpliwości.
Ale jeżeli są wątpliwości, to zgadzam się z panem przewodniczącym.
Może zwrócić uwagę, jeżeli można, jeżeli się wjeżdża do Z P W, ostatnim wjazdem ścieżka rowerowa jest pokazana. To znaczy są pasy.
Tak.
Chociaż twierdzę, że tam powinien być znak poziomy rower.
Aha.
Jeżeli chodzi wcześniej na Helwety, nie ma żadnego. I trzeci wjazd, pierwszy wyjazd od strony Wieruszowa na Z P W też nie ma zaznaczonego znaku. A więc ona jest różnie oznakowana. Dla mnie nieprawidłowo. Dziękuję.
Hipotetycznie zgadzam się z tym, że, że można to uzupełnić.
Pytanie jest tak, jeżeli się poka-, ale proszę zwrócić uwagę, że niektóre wyjazdy, ścieżka rowerowa jest znakiem pionowym oznaczona, wyjeżdżam z zakładu, widzę znak pionowy, że jest ścieżka rowerowa.
Że można to uzupełnić.
Tam nie ma żadnego znaku nigdzie. A proszę zobaczyć, na innych skrzyżowaniach są pokazane. A więc kto popełnił błąd? Ten, który postawił znak pionowy, czy tam, gdzie go nie postawiono?
Nie, to znaczy myślę, panie przewodniczący, że jeżeli nawet nie oznakowaniem pionowym, to na pewno poziomem będzie to łatwiejsze, żeby to oznaczyć na tych przejściach, zwłaszcza w tych miejscach, w tych miejscach kolidujących, czyli tam, gdzie są zjazdy i one przechodzą przez ścieżkę rowerową, a wiemy dzisiaj, ścieżka ma pierwszeństwo.
Nie, tak, bo ono będzie, bo ono będzie widocznie daleko. Zgadza się. Tak, bo słusznie, bo słusznie pan powiedział, panie starosto, że to no, nie da się kierowcy zakodować, że ten, często jest jego błąd, ale po prostu jak będzie tych znaków wystarczająca ilość, może zwróci na nie uwagę, bo tak to praktycznie no, za dużo też nie jest dobrze, to sami
No, być może uda nam się ustrzec następnych takich tragicznych zdarzeń, a to jest chyba najważniejsze, żebyśmy faktycznie w tym kierunku szli. Co do chodnika na Podzamczu, ten ostatnie pytanie, powiem szczerze, no on był uwzględniony do wykonania i ja też przekażę sygnał, ale kiedy i jak to wygląda w terminach czasowych.
No ja wiem, ale
Z jednej strony mogę powiedzieć tak, pan, pan radny, mój kolega mówi, że to już połowa roku, z drugiej strony można powiedzieć, to dopiero połowa roku, zostało nam jeszcze spokojnie trzy czy cztery miesiące.
no ale ludzie się pytają, więc...
Tam tak, ale mówiliśmy o tym roku, więc dajmy sobie czas i, i, i tego wszystkiego nie da się zrobić. My dopiero niedawno skończyliśmy remonty dróg z, z punktu widzenia łatania dziur i doprowadzenia ich do stanu używalności takiej normalnego, więc myślę, że teraz dopiero przystępujemy do takich prac faktycznie inwestycyjnych i remontowych i myślę, że jeżeli nic się złego nie stanie yy, i pogoda nam nie przeszkodzi, to jeżeli było to zaplanowane i środki były na to przeznaczone, to będzie to zrobione. Dziękuję. Chyba że coś pominąłem, ale...
Pana Marka Stojeckiego. Y Oczywiście, że y, ja nie neguję tutaj potrzeby dla bezpieczeństwa wybudowania tego chodnika. Tylko, panie radny, tak jak pan jest radnym powiatowym, wie pan, że są pewne priorytety u was w powiecie, również priorytety są u nas w gminie, które zostały określone na początku kadencji. I myślę, że tutaj odniosę się i wszyscy radni to potwierdzą miejscy, że jeżeli chodzi o sołectwo Kuźnica Skakawska i Dobry Dział, jest to sołectwo, w którym zostało najwięcej inwestycji wykonanych i najdroższych. Została wybudowana droga osiedlowa ulica Kasztanowa, droga dojazdowa z pełną infrastrukturą, z, peł- z asfaltem. Droga dojazdowa do tak zwanego Zameczku, została zrobiona droga na Pasternik, została zrobiona droga na Strelinki, Na Potaśnie. Także myślę, że to jest sołectwo, w którym w ciągu ostatnich dwóch i pół roku najwięcej inwestycji i najwięcej środków finansowych zostało przekazanych przez gminę. I w tej chwili są wykonywane inne priorytety, które zostały na początku kadencji określone w innych sołectwach i po prostu tego harmonogramu się trzymamy. Natomiast jeżeli pozwolą na to możliwości środki finansowe, to na pewno zostanie to uwzględnione i ewentualnie te chodniki, to co pan radny zwrócił uwagę, na pewno będą wykonane. Dodam tylko, że w trakcie, oprócz tych priorytetów, które były wcześniej zaplanowane, wykonaliśmy wiele innych dodatkowych rzeczy, między innymi w ramach porozumienia ze starostwem chodnik na Teklinowskiej, chodnik teraz tutaj na ulicy po, Podzamcze, który będzie tutaj, dodam tylko, że w tej chwili jest opracowywany i wykonywany projekt, bo musi być do tego projekt zrobiony i myślę, że w miesiącu, pod koniec sierpnia, w początek września ten chodnik będzie tutaj wykonany tak, jak było założone. Jest wiele inwestycji, które w trakcie nam doszły, między innymi przyszłoroczna inwestycja tutaj ulica Świerczewskiego, Waryńskiego, gdzie również my jako gmina dokładamy się tutaj w finansowaniu tego przedsięwzięcia. Także tutaj naprawdę na pewno gmina nie ucieka od realizacji tych inwestycji, w szczególności dla poprawienia bezpieczeństwa mieszkańców naszych, ale nie można też powiedzieć, że od dłuższego czasu było to nagłaśniane i zgłaszane tutaj przez pana radnego w ramach interpelacji powiato- jako radnych powiatowych, czy tutaj przez panią radnę, dlatego że one były zgłaszane, ale one były jako priorytety ujęte w późniejszym terminie do realizacji, natomiast te najważniejsze, które były tutaj i przez społeczeństwo danej społeczności lokalnej oczekiwane, zostały wykonane w pierwszej kolejności, jeżeli chodzi, tak ja osobiście uważam i myślę, że radni się z tym zgodzą również, że jeżeli chodzi o Kuźnicę Skarkawską i Dobry Dział, to naprawdę bardzo wiele było zrobione, gdzie w innych sołectwach jeszcze nic praktycznie nie zostało zrobione, dopiero teraz będziemy realizować jeszcze w tym roku i w następnym roku zgodnie z harmonogramem według priorytetów, które zostały tutaj określone na początku kadencji.
Przedstawione na komisji. Jest to zmiana dotycząca poszerzenia tego obszaru o granicę tutaj dosłownie jednej działki tysiąc sześćset piętnaście przez jeden w kierunku tutaj zachodnim tego terenu. Po konsultacjach tutaj na komisji M Q A padło takie, taki wniosek, żeby ze względu na to, że tutaj będzie wiadomo zakład produkcyjny, żeby te zapisy były jednolite dla całego tego terenu, czyli o tą jedną działkę tutaj ten obszar jest przesunięty.
Bo pierwotnie był zapis, bo tej działki, ta działka była ujęta pod przemysł, tak?
Zgodnie ze, studi- ze studium jako działka usługowo-produkcyjna.
Ze studium jako P U, tak, było to tak. I tak też jest plan ten poprzedni, tak, P U, czyli produkcja usługi, natomiast tutaj jest typowa produkcja.
Tak.
W związku z tym, że ta jedna działka wchodzi w tamten plan, tak, na P U, jednak żeby to przesunąć do tej działki, gdzie będzie typowe P.